Cześć! Gabor z tej strony, a to jest Doors, to są drzwi. Był update do drzwi, więc gramy w drzwi, moi drodzy. Mm, ponieważ coś tu się pozmieniało, podobno teraz gra się o wiele przyjemniej. E, ja bym chciał w największe lobby, jakie się da wejść, czyli w czwórkę. E, są ze mną widzowie chyba. Tak, są ze mną widzowie. Więc zagramy z widzami w Doors, tylko widzowie, proszę nie, nie raszujcie. E, nagrywam sobie na Twitchu, Twitch T V slash gaborowaty, to raczej już oczywista sprawa. Link do e, Twitcha w opisie, jak i link do trybu, w który gramy, czyli do, The Doors, Doors, również w opisie. Podobno się coś pozmieniało. Nie wiem, przekonam się. Doors to jest spoko tryb, podoba mi się jako trybik. Nie wydajmy sobie pieniążków i lecimy. Mam nadzieję, że się przestraszę. Z, ja gram z Jezusem, proszę pa- Państwo, i z, um, z cosplayem Nocy. Z Panny Noc. O, tylko z Jezusem gram w takim razie. <laughs> No dobra. Zobaczymy, jak, jak sobie Jezus poradzi. Mam nadzieję, że pobłogosławi nam to podejście. Co się takiego zmieniło? To jest standardowo kluczyk. Jakiś hajsik, nie hajsik. Basic, kucanie pod shiftem to jest w ogóle, uważam, ultra zabawne. No i co? Chyba na początku są basic doorsy, tak mi się wydaje. Takie doszły mnie słuchy. No my tą grę pamiętamy. Więc nie będziemy jakoś y, potężnie się roztłaczać na tym, jak ona wygląda. Y, tam dopiero na chyba ogólnie poziomów było chyba pięćdziesiąt. Zaraz jak był update, to może teraz będzie więcej. W każdym razie grę do pięćdziesiątego poziomu raczej znamy. Raczej, bo ja też grałem w te doorsy dosyć dawno. Był jeszcze w międzyczasie odcinek na drugim kanale, jakby ktoś nie wiedział. I teraz chyba da się przejść dalej, albo sto było poziomów i dopiero po setce da, teraz coś nowego może będzie, nie wiem. Trzeba pamiętać, że jak będzie takie agresywne szumienie, to trzeba się schować. Tam będą jeszcze te ucieczki, to też trzeba będzie pamiętać. Jest tak dosyć mocno basicowo. Dobra, o, jest kluczyk. No i ja ogólnie uważam, że ten tryb jest quality, podoba mi się jako tryb, jest prosty, fajny, straszny. A, widzę mi piszą na czacie, że sto poziomów teraz jest.
A ja nie mam świateła. Czyli za po ciemku siedzę. Jezus ma zapalniczkę, niestety nie mam. <laughs> Są jakieś schody. Przepraszam za tą panującą ciemność. Aczkolwiek, no, Jezusa stać na zapalniczkę, mnie niezbyt. O, mamy Candle'a. To lećmy z Candlem w takim razie. Candle już coś tam oświetla więcej, chyba. No jest taka... O. Kurde, trzeba będzie w słuch grać, w sensie na słuch, że trzeba będzie się wsłuchiwać, kurde. Gość z tą świeczką rozświetla mi życie normalnie ten Jezus. <laughs> No myślałem, że... Właśnie, dobrze pamiętałem, że światła ostrzegają przed tym frajerem. Dlatego tak się zdziwiłem, że Jezus nie wchodzi do najbliższej szafy. Jezus chyba ogarnia grę bardziej ode mnie. Tak rzucam tezę. Oho. To graliśmy chyba już. Coś tu się stanie? O dziwo nie. To wyglądało, jakby miało się stać. Można wejść do kominka? Dobra. Nie wiem, czy Candle był wcześniej w grze, kurde. Nie pamiętam, żeby był. Dziękuję za bitsy. To czwejcha już poszła. Była na starcie. Kurde, Jezus jest totalnym szefem. Jeszcze biało-czerwony. No mówię, Jezus pochodził z Polski, bo jest napisane w Biblii, że yy, i przemawiał do was z łodzi. I to jest mowa o Jezusie. Jak wiadomo, Łódź jest w Polsce. Takie miasto, nie wiem, czy znacie. Skończył mi się candle. Dzięki za bitsy. Pozdrawiam. O, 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 znajomy kolega. O kurde, zapomniałem, że na to się nie patrzy. To są grzechy pier- pierworodne, na nie się nie patrzy. Dobra. Jezus gigaczad? No to chyba wiadomo z, mitolo- z tego, z mitologii katolickiej, że Jezus jest gigaczadem. Slash J. Co do szafy? Tak, spokojnie jest. O, jest. Jezusie, zdąż! Chyba zdążył. Chyba przeżył. Jeżeli nie przeżył, to znaczy, że wróci za trzy dni. <laughs> <laughs> Chyba do setnego poziomu i po setnym jest dopiero coś nowego. Chyba, chyba, chyba. Już mamy... O kurde, ty! O M G, jest zapalara. Zapalniczka Zippo. Tak, gram z widzami. Kurde, można kupę mamony stąd zdobyć, tylko ta mamona jest chuja warta. Jak mam być szczery. Albo do pięćdziesiątego? Nie wiem, kurde. Dziękuję, znajomy kolega za bitsy, miło z twojej strony. Ty oka. Okej, zapalmy świateła. Te oka są creepy, oczy. No, trzeba będzie chyba poszukać coś tutaj, bo to jest takie dosyć rozległe pomieszczenie. Przynajmniej mamony trochę zarobimy, ale na co jest ta mamona, to ja nie wiem. No, ale trzeba będzie tam znaleźć kluczyk. Pytanie, gdzie ten kluczyk jest? Dajcie znać widzowie na czacie faktycznie, od którego poziomu się grało kiedyś i od którego jest teraz nowość. Cyk. A tu nie ma przejścia. Właśnie po co ja świecę tą tą? Kiedyś się grało do setki i teraz się gra do ilu? A, nowe pokoje są. A teraz do tysiąca się gra. Kurde, to ja nie wiem, czy ja przetrwam tak daleko. Nie raszuj tam, Jesus. Bo ja tam chcę mimo wszystko trochę pozbierać. A już masz klucz. Nie wiem, gdzie ty znalazłeś klucz. Tam coś świeci jakoś dziwnie. Witaj, Jezusie. O, to już pamiętam. No i nowy ten pokoi też jest. Tu będzie cutscenka chyba, dobrze pamiętam? To. I ten frajer będzie nas gonił. Kurde, ten motyw ucieczki jest bardzo dobrze zrobiony. W Doorsach ogólnie. Jakby spoko się to ogląda i spoko się to biega. Dobra. No Jezus jest szefem totalnym. Tu slalomem. Kurde, takich etapów jeszcze będą z dwa, co nie? A, już przeszedłem. Gość, co nas goni. Kurde, jak pierwszy raz to przechodziłem, to było niezłe. O lol, nie, nie chcę. Kiedyś się dawało chować pod łóżkiem, kurde? Czy z taką animacją? Nie przypominam sobie.
Okej, czy jest dużo nowych pokoi? No dobra. Ja tylko dostałem informację, że jest update. <laughs> To do mnie dotarło, moi drodzy. O, jest kluczyk. Klasa. Są obrazy, no spoko, no drzwi, no. Oni dosłownie nazwali ten tryb drzwi. Dosyć zabawna nazwa na tryb. Chyba nic nie, to nie wiem, czy się dublują rzeczy w szafkach, czy się nie dublują, nie dublują. Albo on po prostu pomija. D drzwi, dokładnie, D drzwi, ten tryb D drzwi. O, maszyna do pisania, super, marzyłem o tym. To się coś ładnie świeci. Tak zbieram ten hajs, ale prawdę mówiąc mi troszeczkę na nim nie zależy. Ja już mam kluczyk, szefie. Zasalutowanie na odcinku nawet tutaj obana, co ty gadasz za głupoty, nie ma szans. Dobra, tu nic nie ma. Lecimy z koksem, trzydzieści osób na Twitchu. Cyk. W ogóle pamiętam, wiem, że w Dorce można grać kurde w kupę osób. Tylko że później szafy się przy pierwszym momencie, gdzie są szafy, pojawi się problem, bo szafy brakuje. Nie no, Jezus ogarnia tą grę turbo. Wiesz o sklepie? Nie no, nie wiem o żadnym sklepie. Zaraz będzie pięćdziesiąt, to powinienem znaleźć ten sklep. Cyk. Salut. Dobra, powodzenia Jezusie. Dobra. To mnie namówiło. Błagam tylko Jezus, żeby nie zmarł. Tylko żeby Jezus nie zmarł. Przeżył Jezus. To dobrze, bez Jezusa bym sobie nie poradził. Może myślałem, że to Jezus do mnie... O! Aha. Nie wiem, czy to było. Ale prawie umarłem. <laughs> Jezus aż się łebkiem obrócił od mojej głupoty. No ja bym się ucieszył z jakiegoś leczenia. Kurde, ile mamony. No odpalaj tą Zippo. Co myślisz? No za, za lecimy. Zamigała światło faktycznie. No zapalaj. Ja wiedziałem, że za wejście do kurde niedobrych drzwi mnie tak wywala w kosmos. Przepadnę zaraz jak bandaże z jakiegoś nie znajdę albo czegoś mocniejszego.
Totalnie, padam teraz. W tym momencie będę padać na tym pościgu. To drugi raz jest ten pościg? Jedna pomyłka i mnie nie ma. Nie, nie ma pościgu. To będzie Siren Head? Jakieś leczenie, proszę. To dupa, no. Brak leczenia totalny. Co to jest? Siren Head to będzie. Tak, Siren Head, biblioteka. O Jezu. Idę z Jezusem, bo Jezus ogarnia temat. Poza tym... Ee, ostatnio się wywaliłem na tym etapie. No i tak one-shotuje, więc na nim mi akurat nic nie grozi chyba. Ja się może schowam. Jezu, co jest? Ty, jakaś minigierka. A że niby jestem schowany i muszę te... Jezu, ja pierwszy raz mam taką minigierkę, ona była wcześniej? Jezu, święty. Jasny gwint. Zaraz mi zacznie psycha siadać. Gość normalnie poszedł do mojej szafy i zaczął się na mnie patrzeć. Jasna dupa. Naucz się czytać, gościu. Nie, zaraz to przyjdzie i mnie zabije. Jezu, ale prawie padłem na tej minigierce w ogóle. Jest taki charakterystyczny dźwięk. Ale te tupanie jest przerażające. Chyba kończymy powoli. Mam wrażenie, że tu idzie. Kurde, gość jest przerażający mimo wszystko. Czemu w tej grze jest Siren Head? Kto pomyślał, że dodanie Siren Head do tej gry będzie super pomysłem? Gdzie idzie? O kurde.
Jest z prawej. Dobra. Zbugował się trochę. Otwarte już? Ta, otwarte już. Aha! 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 Super, było ode mnie pięć kilometrów. Doors działa. The Doors działa. O, za Robuxy jest. Ale Jezus chyba działa, czy nie? Jezus żyje? No, Jezus mnie zdradził, to nie był Jezus, tylko Judasz. <laughs> Co jest stanie? A, czas mi się pewnie skończył na revive, tak? Czy co? Ta. A, do dupy ta gra wkurza mnie tylko. Jezus też padł. Nie wiem, wkurza. Padłem, nie wiem, pięćset kilometrów od tego. Dobra, lecimy nexta po prostu. Ten przystanek przy tej. Zapraszam serdecznie. No nie ma sensu grać na więcej osób, jak i tak się ten... I tak ludzie się przy pierwszej szafie wywalają. Bo mapa nie jest dostosowana. Sadly. Dobra, lecimy, może tym razem się uda. Wkurzony jestem, kurde. Fatalna w ogóle gierka. Teraz przynajmniej czterema osobami gram, to nie wiem, czy powinno być prościej, czy łatwiej. Prościej, czy trudniej. Dobra, otwórzcie to, panowie. Łazimy. Zobaczymy, co, co w dorsach piszczy. Ale to dziwnie się otwiera te szuflady. Tylko nie raszujcie, widzowie, kochani.
Że oni to braszowali. Dobra, w dupie mam ten hajs w praktyce. Ten tryb nazywa się drzwi, a nie pieniądze. <laughs> Więc sorki, memorki. Ja się nie będę w takie coś bawił. <laughs> Ale chyba, że H P stracę. Był stream na mieście, był I R L z naczosem. O kurde, hajsik. To przypadkiem ten hajsik, tak już byłem przy nim, więc musiałem go zebrać, bo nie byłbym sobą. Jest te kluczysko. Gość co Zippo znalazł. Super, światła brak. Trzeba z nimi łać, bo oni mają światło. Gorzej jak przyjdzie ten frajer szafowy. Yy, I... I zabraknie nam szaf. Dobra, cyk. Oj. Oj. O właśnie. Trochę oj. Kurde, przez przypadek sobie wszedłem. Kolega nie przetrwał niestety. Tak jak ja w poprzedniej rundzie, tylko on przetrwał tym szafowym. Oho. Znowu bez świateł. Ja to bym chciał się, chciał się jeszcze przestraszyć w tym odcinku. To jest jednak horror. To jest gra horrorowa. To powinno tu być strasznie. Chyba. O, bateria. To baterii nie potrzebuję akurat. Kurde, dużo ogólnie. Widać, że gra jest bardziej pełna. W porównaniu do tego, jaka była. Poszła dźwignienka zarąbiście. Fajnie, że jak jest jedna osoba do przodu. Idzie ten frajer. Idzie, dobra. To przyspiesza resztę osób, które są z tyłu. Gówno widać. Dobra, lecimy pierwszą ucieczkę. Znaczy pierwszą, no. Już nie taką pierwszą. A nie. To jeszcze nie. Dopiero będzie. Chyba na trzydziestym trzecim.
No jak wam się spodoba, ten, spodobają te doorsy, to na drugi kanał sobie wrzucimy. Fajny update'ik był. Można się pobawić od nowa troszkę. Ilekroć widzę takie te figury geometryczne w szufladach, takie, które nie da się podnieść, tylko po prostu są, to przypominają mi się podstawowe słuchawki od Xiaomi, które wyglądają identycznie. Takie najtańsze za pięć dyszek. O to, co było przed chwilą. Kluczyk, po prostu kluczyk, tak? Nic, nic konkretnego. A co my tylko w dwójkę chodzimy? Już nas nie ma nikogo od nas? Trochę sadgę. Ale super. Wszystko widzę normalnie. Gość jakim creepem jest w ogóle. Nie lubię tych ciemnych pomieszczeń, naprawdę. Są mętne. Oho. Super, nie wiem jak mogłem tego uniknąć. Ale cóż, no może przeznaczenie tak chciało. <laughs> Jeżeli czegoś nie rozumiemy, nie rozumiemy, tłumaczmy to przeznaczeniem, ok? I teraz chyba będzie. Co? Co, mordziaty? Coś chcesz? Aha. No, aha, aha. Myślałem, że on coś chce. A zamrugały światła wcześniej. Popełniłem trochę błąd taktyczny. Głównie dlatego, bo myślałem, że on coś ode mnie chce. A myślałem, że te światła są fejkowe. I już nie dobiegłbym do innej szafy. No cóż, został Wej i chyba tylko Wej został dokładnie. No cóż, no nie jestem górnolotnym graczem w Doors. Trochę na pewno aktualizacji pokazałem, ale chyba więcej jest po tych dalszych drzwiach. W sensie, no nie wiem, czy aktualnie, czy jest jakiś limit tych drzwi, czy na setce, bo tam był taki... Hmm. Ja przeszedłem Doorsy chyba raz. Za drugim czy trzecim razem i tam raz na końcu było takie coś, taki boss fight czy coś. W każdym razie mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Mówi do was Gabor, łapkujcie, subskrybujcie, followujcie. Link do trybu w opisie, jak i link do Twitcha, na którym to jest nagrywane, również w opisie. Buziaczki, hejka, cześć.